Niedaleko Józefowa, niedaleko rzeki Świder, w lasach jest pomnik lotnika, grób lotnika. Jest to upamiętnienie trzech lotników alianckich, którzy zginęli, niosąc pomoc, lecąc tutaj samolotem Liberator z pomocą dla powstańczej Warszawy. Zostali zestrzeleni przez Niemców nad Warszawą, a musieli lecieć z daleka z Włoch, bo Rosjanie, którzy byli po tej stronie Wisły, nie chcieli pomagać powstaniu, ani nie chcieli, żeby alianci mogli pomagać. Natomiast ci młodzi, ci młodzi chłopcy, Brytyjczycy i Burowie, południowi Afrykańczycy, oddali swoje życie walcząc, niosąc pomoc walczącym Polakom. I w te dni pamiętajmy o nich, idźmy w takie miejsca, zapalmy znicz, pomódlmy się o zbawienie ich dusz.